Cześć wam, z tej strony QrChuck, witam was bardzo serdecznie na serwerze Terraspace, bo jeśli nie wiecie, to razem z serwerem Terraspace, raczej ze społecznością Terraspace, tworzymy właśnie polską społeczność gry Terraria. Jeśli nie wiedzieliście, link macie w opisie pod nazwą społeczność. Zapraszamy bardzo serdecznie do grania na serwerze, do korzystania z forum. Jeśli gracie w Terraria, no to myślę, że coś takiego powinno być dla was niesamowitym i fajnym miejscem, gdzie możecie poznać osoby, które tak samo lubią grać w Terrarię, tak samo lubią dzielić się swoją pasją. No i właśnie ta społeczność postanowiła zrobić dla was konkurs dla graczy Terrarii. Tylko konkurs jest dla mądrych ludzi, bo dotyczy pisania. A więc tematem przewodnim w grze są moby i bossy. Macie napisać poradnik dotyczący jakiegoś moba lub bossa, który występuje w grze. Przede wszystkim brane pod uwagę są jego atrybuty, wygląd, siła oraz to, czy zrobicie to w ciekawy sposób, coś nowoczesnego i tak dalej. Oczywiście odsyłam Was do linku na forum, gdzie wszystko jest dokładnie opisane. Tam również możecie przeczytać regulamin konkursu oraz jakie dostaniecie za to nagrody, o ile wygracie oczywiście. Z nagród nie będę się wiele Wam wypowiadał, bo sami możecie zobaczyć, a zachęcam, bardzo fajne. Szczerze mi się podobają, może wziąłbym udział, gdyby nie to, że nie mogę. Oczywiście, ale pierwszą nagrodą jest książka, bardzo fajna. Jeśli nie czytacie książek, to nie jesteście mądrymi ludźmi i nie powinniście brać udziału w tym konkursie, ale myślę, że jesteście. Aha, manipulacja. Poza tym macie super, super VIPa na serwerze przez miesiąc, tak? Tak, na okres miesiąca, więc no możecie poszaleć w tym czasie. Macie specjalną rangę na forum zombie. Tylko chyba wy będziecie mieli taki prefiks. Osoby, które zdobyły właśnie jakieś miejsce w tym konkursie, więc no myślę, że fajnie będziecie się wyruszać na forum w czasie korzystania z niego. No i co jest fajnego jeszcze za pierwsze miejsce i tylko za pierwsze miejsce, przypominam, widzicie, o, pierwsze miejsce jest bardziej wyróżnione. Dostęp do beta serwerów właśnie nowej części, tak jakby Terraspace, coś nowego, coś fajnego, coś, co będziecie mogli zobaczyć przed wszystkimi innymi, taki preorderik. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało, więc oczywiście ja zapraszam, Zgredzio też zapraszam, tylko go niestety nie ma. Jak widzicie na serwerze nawet o 8:30 rano dzieją się rzeczy, jest 4 graczy, a Plantera, piracka inwazja, wszystko, tam coś mnie chciało zabić, więc serdecznie zapraszamy. Zapraszamy również do konkursu. Mam nadzieję, że prac będzie jak najwięcej, bo chęcią sam coś takiego przeczytam, sam kiedyś takie coś pisałem. Jak miałem, nie wiem, mało lat miałem. Nie krzycz już kurczak, dobra. To było na tyle. Mam nadzieję, że konkurs będzie dla was udany. Życzę wygranej, do usłyszenia i pa pa.